Cześć, witajcie, ja jestem Fatrix, a to jest kolejny odcinek z Destiny dwa. I idziemy zrobić questa na, na narodziny strażnika. Yy, nie wiem, czy tak <laughs> powinna iść fabuła, ale jest blisko, więc <laughs> tutaj idę. Siema, panowie. Ale wy jesteście słabi. O, wyzwanie sezonowe ukończone jakoś. Ym, Triumf... A nie, to jest kolekcje. Klan. Nie. To mnie nie interesuje. E, sezon, jak sprawdzić? Ekran postaci, zmień postać. Jak sprawdzić sezon? To mnie interesuje. Co to jest? Dłoń Wenie. Aha. Okej. Okay. Lot czarownika, coś tam. Dobra, nieważne. To jest teraz po prostu czas iść. Dobra, w sumie daj mi ten pistolet, będzie z niego łatwiej teraz. W tym przypadku, a to se zbiorę. Give me this. Mhm. A co ja mam wrócić do miejsca, skąd się obudziłem, czy, czy jak? W sumie ma to sens, ale... Jezus, tam ktoś ma sto dwudziesty szósty level. Ja nie wiem, który ja mam, ale o, mam złom upadłych z danymi, to się chyba przyda. Yy, tam. Dobra, liście. Yy, gdzie? O Jezus, tam do góry. Dobra. O. To idziemy tu do góry. Dick, no to... No przecież ten chłop mnie strącił, strzelając do mnie. Gdzie wy? Uciszcie się, proszę. Przeszkadzacie tylko.
Okej, idziemy tu. Yy, tutaj chyba jest pokręcone to. Yy, no dobrze. Oj, tu już jest, już jest cel. Utracone sektory. Udało ci się odkryć utra- utracony sektor. Utracone sektory to niebezpieczne obszary, na których pot- są potężni nieprzyjaciele pilnują skrzyń z łupami. Za każdym razem, gdy dostaniesz ten symbol, oznacza to, że znajdujesz się w pobliżu wejścia do utraconego sektora. Dobra, to ja sobie wezmę na tą broń. <laughs> Może lepiej. E, nie, tutaj się nie da przejść. O Jezus, ja ciebie muszę pokonać najpierw. Nie ma? Co ty, żeś się teleportował? Cyk, nie macie. Dobra. Już mogę, mogę. Okej. Nie ma was. O cholera. Nie to chciałem zrobić za bardzo, ale... Ale okej. Okay. Wygrałem? Chyba tak. Tu nie było żadnych skrzynek specjalnych, chyba nie. Yy, nie mam naładowanego tego. Cholipka. Odwalcie się, co? Tak bym wam radził. Bo i tak nic tu po was. Dobra, cyk, ja poproszę rękawice w takim razie nowe. Ja sobie zajrzę tutaj do ciebie. Siemano. Czekaj, muszę tylko wejść do ciebie jakoś. Siema. Jak to Mordini? O cholera, co to jest? Nieważne, już tego nie ma. Cholera! Gdzie? Where moja wyrwa? Chowaj się. Nie tutaj. Odwalcie się wszyscy.
Ajajaj. Give me leczenie. No dobra, albo w sumie sam się uleczysz. O, o boy. Dobra, już mam wyrwę leczącą, także... U cholera. Dobra. To jest dobry <laughs> moment, by jej użyć. Przeładuj szybko. Dobra, ciebie nie ma. Cyk. Dostaję mocno. Ciebie trzeba znokautować. Au. Proszę nie przychodź. No. Ty akurat tu mogłeś nie przychodzić tej. No. Trzech tu było! Eksplodujących. Nie dało się, no. Serio, znowu tutaj. Eee. Jezus, irytujecie mnie naprawdę. Czekaj, bo ja rękawice dostałem lepsze, to je załóż od razu. Cyk, ciebie nie ma, zbierz se to. Oj, to w ogóle <laughs> wszystko. Tutaj stąd. A ja nie widzę na razie żadnej skrzynki z łupami jakoś. O cholera, ich tam jest dużo. Tylko się nie teleportuj, co? Dobra, jeden padł. Dobra, tu, tu jest fajny ten, ten. Yy, skok. Przydatny. Dobra, cyk, tu jest jeszcze trzeci. O, ten jest jakiś ulepszony. No, no nie trafiłem. Nie chciałem tego używać, to po pierwsze. Dawca zadań to jest jakiś. Po drugie, ty się odwal, mały. Bo ja tu mam misję do wykonania.
Mordo, zaraz cię nie będzie. Już masz końcówkę zdrowia, mordo. Już nic nie zrobisz. Okej. O ile nie masz jakichś magicznych mocy leczących, to nie żyjesz tak w sumie. No. Mam was dosyć. Nie macie. Naura. Zdobyto kod do skrytki. To kinda useful. Tylko teraz gdzie jest skrytka? A, to, to jest skrytka? A nie, to jest łup. <laughs> Plany kosmodronu. Złupiono utracony sektor. Dobra. Wow! A ja mam ten szyfr. Więc jakby sorry, ale... No, o. To jest granatnik jakiś, czy, czy coś? E. Tak, to jest granatnik. To ja se, se wezmę to. Mogę? Nie mogę. Dobra, daj mi to. Wymagania szyfr. Ale ja mam szyfr. O ciul ci chodzi? Chyba mam szyfr. Dobra, cyk. Cyk. Teraz tych po kolei poodwalać. To jest więcej amunicji. No niby to jest złupione wszystko. No i w teorii mam ten szyfr, ale... A tu mam... Ja mam ten szyfr. Wymagania szyfr. W sensie, że po prostu to, to przejście tutaj było zaszyfrowane, czy, czy jak? Może? Nie, to jest powrót na początek. Wait a second. Wait a minute. Tu jest jakiś właz pewnie, który się będzie otwierał. Wymaga... Wymagany szyfr. Ale ja mam szyfr. O, o co ci chodzi?
Mm. Hmm. O, dostępu wymagany szyfr. Zebrałem szyfr? Jakby... E? Pokonałem tego typa. Gdzie mój szyfr? Nie to miałem na myśli. Chciałem tam wskoczyć do góry. Dobra, ciężko, irytują mnie te buty, ale... Ale są przydatne. To wygląda jak bomba. Ale zapewne bombą nie jest. Hmm. Dobra, jakby spoko, <laughs> nie ma szyfru, to po prostu idę dalej. Jak wiecie, jak wiecie o co chodzi, to napiszcie w komentarzach, bo ja, bo, bo ja nie wiem. U. <laughs> Dziurka. Ja nie wiem, o co tu chodziło. Yy, tędy chyba przyszedłem. Panie, co ja mam robić? E, znać, dobra, mam pogadać z Seanem ponownie. Raport dać. Okej, e, to teraz tak. Rzeczywiście szybka podróż tutaj będzie lepszym rozwiązaniem niż wędrówka. <clears throat> Okej.
A, celownik był przekrzywiony od...
Witaj.
Zgodnie z tym schematem sieć zasilania podpięta jest do uśpionego systemu anten.
No.
Po włączeniu anteny powinny pochłonąć nadwyżki energii z sieci. Jeżeli je uruchomimy, uziemimy przeciążenia i dostaniemy się do reliktu.
Spoko. To może być useful.
Niestety restart trzeba uruchomić z dwóch miejsc jednocześnie, z anteny i z elektrowni. Poza tym Nawota wciąż tu grasuje.
Mhm.
Uważajcie na siebie. Nie stracę dziś więcej strażników.
Spoko.
O, karabin zwiadowczy. To się przyda. Legendarny. Odzyskane przez ciebie plany potwierdzają informacje Shawa. W pobliskiej placówce znajduje się stary przekaźnik komunikacyjny. Jeśli zostanie przywrócony do życia, być może zrównoważy moc nadprzewodnika na tyle, że zatrzyma przeciążenie elektryczne. Shaw musi osobiście sterować centralną siecią energetyczną, podczas gdy ty będziesz aktywować przewodnik. Najedź na poniższą ikonę broni i zbierz ją przyciskami, a następnie wykonaj misję Zimny Rozruch. Dobra, posiadamy to. Broń nową to jest tutaj. Karabin zwiadowczy zmieniamy z pistoletu. No ale ta kulka się świeci fajnie. A co my tu mamy? Jeszcze mamy ogień i energia elektryczna. O, słoneczna próżnia. Z ikorą Rej w wieży. Aha, tutaj też. Dobra. Pokaż mi ten tylko. No, to mi się podoba. Ty coś mi powiesz ciekawego, czy...
Mogę pomóc?
O nie, ty tylko te masz. Czyli udamy się w następnym odcinku tutaj. Kampania Narodziny Strażnika ponownie. Dziedziniec Ćmy. Kosmodron, ukończ misję Zimny Rozruch. Okej. A tu jest sezon dziewiętnasty.
Nieuziemione na wieki statki kolonizacyjne.
Zadanie.
Straciliśmy już tyle nadziei.
Z ostatniego dodatku. Które pozyskasz, coś tam. Dobra, tu na razie tych zadań nie ma. Miejsce docelowe mamy tutaj Kosmodron, ale tutaj jeszcze Straż Przednia, mamy Gambit, Tyngie, Legendy, Wieża, dużo rzeczy jest, tam jest w ogóle Jowisz, tu jest Saturn, to, nie wiem, to jest Ziemia chyba, tu jest Mars, Oś czasu, Historia Destiny dwa. Pokaż. A, to jest przepustka. To nie, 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 nie. Sayonara. E, a więc widzimy się w kolejnym odcinku. Do, do następnego.
Każdy atom
Cześć.